Tylko powtórzę, wychowawca może być drogowskazem skutecznym. Otóż wychowawca to ktoś, kto jest współczesnym męczennikiem. No, no to, to oczywiste. Być wychowawcą to być współczesnym męczennikiem. Ale to nie jedyna prawda o wychowawcy. Są też prawdy bardziej radosne. Po drugie, być wychowawcą to być największym dobroczyńcą ludzkości. Wychowawca, dobry rodzic, dobry nauczyciel, dobry ksiądz, dobry każdy dorosły wychowawca, także woźny, czy pani sprzątaczka w, w szkole, czy, czy pan lekarz, który tłumaczy młodzieży, za dużo siedzi przed komputerem, a za mało biegasz. Jeśli to powie lekarz, no to, to też jest wychowawcą. Więc dobry wychowawca, począwszy od rodziców, nauczycieli, księży, a skończywszy na każdym normalnym dorosłym, dobry wychowawca to największy dobroczyńca ludzkości.